Cześć, bonus!
Okej.
A jeżeli by ktoś się zastanawiał tak naprawdę, jaka jest definicja geeka, bo jest możliwość, że ktoś zapyta nas w końcu kiedyś, jaka jest definicja geeka, naprawdę, bo to się nazywa The Paweł Paweł Show. <laughs> Nie, to się nie nazywa Paweł Paweł Show. To mamy dla Was przygotowany diagram, muszę spojrzeć, Wena.
Naprawdę.
Diagram Wena, który tak naprawdę służy do pokazywania zależności między obszarami, między zbiorami. I ten, który widzicie w tym momencie, to jest bardzo fajne wyjaśnienie pomiędzy geekiem, nerdem i...
Czymkolwiek.
Dokładnie, zostawmy to trzecie wyjaśnienie. No i teraz...
Ono jest brzydkie i wulgarne. Nie mówmy o tym.
Tak, i teraz jest pomiędzy, ja jeszcze czytałem taką jedną kiedyś definicję geeka bardzo fajną, że jeżeli wam się zepsuje komputer, to jeżeli wezwiecie kogoś z jakiegoś znajomego geeka, na razie weźmy w cudzysłowie, żeby wam go naprawił, no to nerd przyjdzie i wam naprawi komputer i pójdzie, a geek przyjdzie, wytłumaczy wam, co jest źle, wytłumaczy wam, jak to działa, po czym wam to naprawi i dopiero wtedy pójdzie. Więc taka jest różnica między geekiem a nerdem i my bynajmniej nie jesteśmy nerdami.
Ja nie jestem.
Ja też nie. Piotrek jest.
Włodek był nerdem i dlatego już go nie ma.
Tak, i Piotrek też jest nerdem, dlatego go nigdy nie ma w kadrze.
Nerd nie wchodzi w kadr, nigdy.
Zauważyłeś, że Piotrek nam pokazuje brzydkie rzeczy teraz? <laughs> Dobra, jedźmy dalej, bo ty masz bardzo fajny temat i widzę, że masz wyświetlony od dłuższej chwili.
Gadamy od rzeczy.
Od dłuższej chwili.
Tak, musiałem na to spojrzeć. Kolejny geekowski temat. Wiadomo, że tylko geeki oglądają Star Wars i wiedzą, o co w tym chodzi, dlatego że przeciętna osoba, która nie jest geekiem, nie wie, o co w tym chodzi.
Dobra, która była pierwsza część? Ha, widzisz? Nie wiesz. Teraz.
Bez sensu. I tutaj kilka ciekawostek na temat ekonomii Star Warsów, ale nie ekonomii świata Star Warsów, tylko tego, w jaki sposób wpłynęło to na życie Grzesia Lucasa.
Okej.
Otóż był ten pan Grześ, który w roku 77, dobrze pamiętam, postanowił nakręcić Gwiezdne Wojny, część pierwszą nakręconą, czyli część czwartą chronologicznie, czyli Nową Nadzieję.
77, tak jest, 77.
I tak,
Jeszcze jesteście z nami? Spokojnie, to dobrze.
poszedł do producenta, to była firma 20th Century Fox, która dała mu kasę na to, a on dobrowolnie, to znaczy zaproponował im coś takiego, że zrzeknie się swojej gaży reżyserskiej w zamian za dwie rzeczy.
Okej.
Po pierwsze możliwość jakby prawa do kontynuacji, pełne prawa do kontynuacji, po drugie wszystkie zyski z gadżetów związanych z filmem.
Okej. I oni byli tacy, wow, ej, koleś, przyszedł do nas jakiś frajer, ma całkiem fajny pomysł i zarobimy na nim kupę szmalcu.
Ale frajer! No, spoko, okej, no. Tak, więc oni się na to zgodzili i to była jedna z głupszych decyzji biznesowych, porównywalna z tym, jak ten sam George Lucas, żeby było dla równowagi, o ile się nie mylę, za jakąś symboliczną cenę, nie powiem jaką, sprzedał fragment odpowiedzialny za grafikę komputerową ze swojej firmy, sprzedał go niejakiemu Stefanowi Jobsowi, który przerobił go na firmę znaną pod nazwą Pixar.
Tak.
I później zarobił na tej firmie całkiem dużą kasę.
Okej. No zdecydowanie więcej niż Grześ, który nie był jej właścicielem.
A Grześ w tym czasie pluł sobie swoją masywną brodę. On ma taką dużą, nie wiem, czy to zauważysz, on ma taką szyję, taką, ten, nieważne.
A, dobrze.
No i co się okazało? Okazało się, że Mam tutaj taki wykres, jaki zysk stanowi dla George'a Lucasa różne elementy, jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny. I tak, kina wygenerowały mniej więcej 4,5 miliarda dolarów. Gry wideo, czyli gry komputerowe zrobione tam na kanwie Gwiezdnych Wojen, 1,5 miliarda dolarów, a zabawki 9 miliardów dolarów, czyli dwa razy więcej niż wszystkie filmy, z których to tak naprawdę czym starszy film, tym więcej zarabiał.
Całkiem, całkiem. Okej, czyli 3 razy mniej. Czyli 2 razy więcej.
Najwięcej zarobiła Nowa Nadzieja, czyli 1,5 miliarda dolarów, najmniej, tak, 30, nawet powiedziałbym, że no 33 lata, tak.
No tak, ale on jest od 30 lat, więc nie ma się co dziwić.
A najmniej zarobił epizod trzeci, który był ostatnio, i epizod drugi, który mniej więcej podobnie do tej pory zarobiły po pół miliarda dolarów.
Czyli de facto z zabawek, statuetek, nie wiem, pewno plakatów, zeszytów, ołówków.
Nie wiem jak na przykład, bo tutaj nie są wliczone takie rzeczy jak książki, komiksy, to też jest kupa kasy tak naprawdę.
To nie wiem, czy to wchodzi w... To nie wchodzi w grę, nie wchodzi w gadżety.
No bo tu jest napisane Action Figures and Other Toys, czyli zabawki na to.
To gdzieś musi być. Toys, no to nie, no komiksy to nie jest toys. Ale być może to jest tak marginalna rzecz, chociaż to by było dziwne. W każdym razie na zabawkach jest więcej niż za filmy i gry razem wzięte i jest jeszcze zapas.
Więc jeżeli kiedyś wpadniecie na pomysł, żeby zrobić film o samurajach, którzy latają po kosmosie z katanami z laserów i o gościu, kowboju, który za pomocą swojego zniszczonego frachtowca przewozi tych samurajów po to, żeby zniszczyli księżyc, który wygląda jak stacja kosmiczna, to może być genialny pomysł, na którym zarobicie miliardy.
Pamiętajcie. I pamiętajcie, że jak zgłosicie się nim do nas, to macie nam powiedzieć, że zrzekacie się wszystkich praw. Na naszą korzyść.
Szczególnie tych do zabawek.
Okej.
Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam polecić serwis internetowy Groupon.pl, realizujący nową i triumfującą na polskim rynku koncepcję grupowych zakupów, która w zaledwie kilka miesięcy zdobyła w Polsce setki tysięcy zwolenników. Codziennie prezentuje nowe oferty, restauracje, spa, sport, kina, teatry, hotele, sklepy ze zniżkami sięgającymi nawet 90%. Idea jest prosta. Aby oferta została zrealizowana, potrzebna jest minimalna liczba osób, które ją wykupi. Wystarczy zarejestrować się na www.groupon.pl, aby codziennie otrzymywać mailem komplet świeżych ofert. Po zakończeniu transakcji na Twój e-mail trafia elektroniczny bon z kodem, który umożliwia skorzystanie z danej usługi. Ważne, aby wydrukowaną wersję zabrać ze sobą. Czas realizacji? Groupon daje nam dowolność. W zależności od oferty masz nawet rok na realizację bonu. Groupon to punkt obowiązkowy na mapie każdego smart shopera. Zyskujesz dostęp do najkorzystniejszych ofert, nie ruszając się z domu.
A jak nie wiecie, zaproście jakiegoś dorka. Tfu, geeka.
Nerda. Tylko uważajcie, bo nerd wam zainstaluje Linuxa od razu jeszcze.
Nerda.
Jak nie będziecie patrzyli.
Ale zrobi go tak, że będzie wyglądał jak Windows i wy się w ogóle nie zorientujecie. A od tego czasu nie będziecie mieć Windowsów. Ale też nie będziecie mieć Flasha, więc nie będziecie mogli wejść na porno sajty.
Czy my to nagrywamy cały czas?
Tak.
On jest nowy jeszcze, on jeszcze nie wie, że to się nagrywa.
Ej, to się już nagrywa? Myślałem, że my jeszcze...
Dopóki się nie skończy czerwona dioda świecić, to nie przestajemy nagrywać.
A słyszałeś tą historię, że kiedyś zrobili taką akcję, że jacyś maniacy Linuxa zainstalowali Linuxa, któregoś tam taką wypaśną wersję graficznie wypaśną wersję na PC-cie, jakieś tam środowisko przejrzystości 3D i tak dalej, po czym chodzili po jakiejś w Stanach, po jakiejś galerii handlowej i pokazywali ludziom, mówili, że to jest nowy Windows, a oni mówili, wow, jest taki łatwy w użyciu i faktycznie wygląda dużo lepiej, nie?
Dajesz. Okej? Okej. No Windows.
A oni to był Linux cały czas, tylko nawet nie miał tapety ustawionej Windowsa, nic nie miał z Windowsa.
Dobra. Dobra, no tak, no jak się ludziom powie, że to jest nowa wersja, chociaż, przepraszam bardzo, nie mamy co jeździć po Windowsach, pomijając to, że używamy wszyscy używamy Maców.
Windowsy są cool.
Ja zainstalowałem ostatnio Windows 7 i jest na Macu i działa i jest bardzo fajny, muszę przyznać.
Ja miałem do testów komputer z Windowsem 7 i jestem zadowolony, oprócz tego, że wszystko jest niebieskie i tak je po oczach, mówiąc brzydko. Po prostu wali po oczach.
<laughs> Dokładnie to był ten wyraz, który się nauczyliśmy od Stanka, który był kilka odcinków temu. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Paweł Nowak, Paweł Opydo, Piotr Seweryn, Ewelina Sitnik, która się pojawia od czasu do czasu i ma ogromny, ogromny fanbase na Facebooku.
Piotr Seweryn. Kod 1, kod 2.
Hej.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Ej, dostałem trzeci raz od Nokii tą samą informację prasową.
Ja też dostałem już 3 razy. No.
Jeżeli, czy to się nagrywa?
Tak.
Jeżeli ogląda to ktoś z Nokii, to moglibyście wysyłać 3 razy więcej sprzętu, a nie 3 razy więcej informacji prasowych.
Informacje prasowe. Ale to jest jakaś agencja, Millward.
Pani Gosiu, pozdrawiamy.
Pani Gosia z agencji
Hill and Knowlton.
Hill and Newton.
To w ogóle bardzo, jakby chciałem powiedzieć, że bardzo miły kontakt mam z Nokią. Nokia jest super, jeżeli chodzi o kontakt PR-owy. Jeżeli to pani ogląda, pewnie nie, bo tego nie będzie w odcinku. <laughs> A to bardzo fajnie jest.
Okay. Ja
Nokia jest spoko. Tak samo HTC, Sony Ericsson jest niefajny. Odpowiada nieprzyjemnie i no, to tyle. Pozdrawiamy Nokię.
Cześć. Nie, jeszcze. Cześć. Bonus. Nie potrafię tego.
na przykład w kuchni.
Malutki element geeka.
No dobra, zaczniemy jeszcze raz. Sio. Nie wiem, co Ewelina miała, w związku z tym nie będę mówił dokładnie, czy to było dobre, albo ona miała rację, albo ona nic na ten temat tak naprawdę nie wie, czyta z promptera.
Dziękujemy, Ewelino. Ej, on to puści jako bloopers i będzie... Nie, przestań.
Ewelinę zwolnią.
Ewelina nosi okulary. Już wszyscy noszą okulary, to jest bez sensu, przecież to jest...
No, ale jeden koleś kwadratowe. A to dobrze, że cię nie widać. <laughs>
Człowieku, odsuń się, co ty robisz? Myślisz, że tu się kręci telewizja. Człowieku, zastanów się, co ty robisz.
Dobra.
Tu się seriale kręcą.